Siemanko drodzy widzowie, witamy Was kochani już w 59. odcinku programu Operator CNC 2.0. Słuchajcie widzowie, dzisiaj mamy taką dosyć ciekawą robótkę, a właściwie nie robótkę, tylko bardziej chciałbym Wam pokazać, jak można zrobić grawerkę na wałku, czyli na promieniu lub średnicy, przy użyciu genialnego SprutCama oraz podzielnicy na maszynie Haasa. Okej, ale my będziemy nagrywać jakby tylko samą maszynę, ale jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak powstaje struktura tego programu, to możecie sobie wejść na kanał New Tech Solution, gdzie Dawid w prosty i jasny sposób pokazuje dwie metody, jak taką grawerkę można w SprutCamie wykonać. Także coś fajnego, pozdrawiam Dawid serdecznie, tak jak całe New Tech Solution, bardzo fajna ekipa, polecam ogólnie od nich produkty. No to co, zanim zaczniemy, wypada się przywitać z naszą ekipą, z Patrykiem, który tutaj ciśnie program. Elo Patryk. <clears throat> Za kamerą jest Miodas, pozdrawiamy serdecznie Miodasa. Idziemy się przywitać oczywiście z tokarzem. <laughs> Elo tokarz, trzy słowa do kamery.
Siemano! Dzień dobry, pozdrawiam, dziękuję.
Tyle. Adrian nie ma dzisiaj nic więcej do dodania, więc okej, dobra, możemy tutaj przejść do naszej maszynki. Więc mamy tutaj jakiś taki byle jaki wałek, co ciekawe, wałek jest do wyrzucenia. Historia tego wałka też jest dosyć ciekawa. Wałek jest oczywiście spieprzony przez to, że używaliśmy płytek takich wzorcowych kupionych od dziadka. Miała być to pierwsza klasa lub klasa 0. W praktyce okazało się, że narobiło nam to parę reklamacji. Niestety płytki nadają się już tylko jako podkładki, a nie przyrząd, który nam sprawdza nasze przyrządy inne pomiarowe. Więc kupiliśmy profesjonalne płytki Mitutoyo, zainwestowaliśmy trochę kasy, ale na pewno reklamację już mamy z głowy. Więc detal jest do wyrzucenia, więc sobie zrobimy taką ładną grawerkę, aby pokazać, jak tutaj ta kinematyka maszyny działa. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o samą grawerkę, mamy tutaj, będziemy kulką dwójką <clears throat> sobie działać, więc takie fajne narzędzie do grawerowania. Nie używam tutaj rylca, bo rylec ma to do siebie, że ta końcówka, która jest na ten czubek, on się szybko właśnie wyłamuje i powoduje to, że ta grawerka już potem nie wychodzi tak pięknie, jak ma wychodzić. Więc jest tutaj kulka dwójka z firmy Geringa i tak sobie będziemy tutaj sunąć. Co tu jeszcze mogę dodać? Materiał jest to 40 HMT, więc około 30 twardości. Więc to chyba byłoby na tyle. Co jeszcze tutaj można dodać? Można dodać tyle, że chciałbym przeprosić jeszcze za bałagan, który mam na stole, jak również obróbczym, jak również tym, którym się posługujemy, kładąc na nie narzędzia. Po prostu jest tyle roboty, że nie ma czasu kiedy posprzątać. Jak to nieraz mówią na budowie, nie? Że no właśnie, nie? Że szefie tyle roboty, że nie ma czasu taczki załadować. Ale dobra, zaczynamy, włączamy kamerkę ze środka, wtedy już nic nie będę dodawał, będziemy tylko zrobić takiego shota z tego grawerowania, potem przejdziemy do podsumowania i to będzie na tyle. Także zapraszam do oglądania.
Ok, widzowie, mamy to. Jest nasza grawereczka zrobiona, więc tak tutaj to wygląda jak na załączonym obrazku. Głęboko wierzę w to, że odcinek wielu osobom się przyda. Pamiętajcie widzowie, że tutaj mieliśmy tylko jakby obróbkę, mamy nagraną jakby to, co się działo w środku maszyny, ale przede wszystkim, może i nawet prawie, że najważniejsze jest to, co się dzieje z SprutCAMie. A to już o szczegółach, jeżeli chodzi o SprutCAMa, opowiada Dawid z firmy New Tech Solution, więc myślę, że w fajny sposób macie to przedstawione. Ogólnie, kurczę, oni robią taką fajną turbo robotę, a mają tak mało subskrypcji na YouTubie, więc jeżeli ktoś ma ochotę dowiedzieć się więcej o systemie CAM, o SprutCAMie, jak również o innych programach, które ma w ofercie New Tech Solution, także zachęcam do subskrypcji. Ja chłopaków serdecznie pozdrawiam. Widzowie, co jeszcze? No przede wszystkim trzeba podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Niedługo będzie live. No, staramy się jakoś to pospinać do kupy. Jesteśmy tak zapracowani, że no dosłownie Do domu nie ma czasu jechać, żeby było śmieszniej. Ale naprawdę tej roboty mamy bardzo dużo, ale ten live w końcu się odbędzie. Niedługo szykuje się kolejna petarda. Od razu mówię, że to na razie nie będzie następna maszyna, ale będzie coś fajnego, więc będzie ciekawie. Ja Was, kochani, bardzo serdecznie pozdrawiam. Widzimy się w kolejnym odcinku, już 60. Trzymajcie się gorąco. Hej!